Czym więc jest e-portfolio? Czyli etap drugi tworzenia naszego e-portfolio. Kiedy już wszystko sobie wrzucimy na taką stronę, możemy pomyśleć, co tak naprawdę chcemy pokazać innym. E-portfolio daje możliwość zablokowania części informacji, tak że tylko niektóre będą dostępne dla użytkownika z zewnątrz. Tak więc mamy nasze portfolio, a w internecie dodatkowo uzyskujemy łatwiejszy przekaz, możemy bardzo łatwo takie informacje posegregować. Jest to sposób naszej samoorganizacji, wspiera nasz własny rozwój, ponieważ jest jeszcze miejsce na to, żebyśmy również nakreślili cele, które chcemy osiągnąć. Wyselekcjonowane informacje, czyli to, co powiedziałem wcześniej, nie wszystko, co wrzuciliśmy, musimy pokazywać dalej. Jest to forma archiwizacji naszych danych, ale jednocześnie prezentacji. W wypadku portfolio staje się ono prezentacją, kiedy pokazujemy je komuś innemu, kiedy jest ono na stronie internetowej, ono cały czas również za nas mówi i jest ogólnodostępne. Kiedy już posegregujemy sobie nasze portfolio, prowadzimy później nasze już poukładane portfolio. To jest akurat portfolio naszej koleżanki czy innych koleżanek z naszej uczelni. Tutaj na co chciałem zwrócić uwagę właśnie na sposób poukładania, aktualności, moje bieżące zajęcia, doświadczenie, kwalifikacje, moje plany, wszystko ma swoje miejsce. Chciałbym teraz, żeby o przydatności portfolio we współczesnej dydaktyce już powiedziała moja koleżanka.
Należy tutaj określić przydatność e-portfolio we współczesnej dydaktyce. Przede wszystkim pomaga kształtować umiejętności organizacji własnej pracy. Pomaga kształtować umiejętności samodzielności. Daje racjonalną prognozę rozwoju. Pozwala na prezentację siebie i swoich dokonań. Jest diagnozą poziomu wiedzy. Pozwala nam być krytycznym w stosunku do własnej osoby. Pozwala na samodzielne dochodzenie do wiedzy oraz na samodzielne wyciąganie wniosków z własnych działań. E-portfolio jako sposób na ocenianie ucznia. E-portfolio jest skutecznym sposobem oceniania ucznia, ponieważ przede wszystkim to uczeń dokonuje samooceny swoich osiągnięć. Z kolei nauczyciel poznaje ucznia ze strony jego przeżyć, myśli, pasji czy też zainteresowań. E-portfolio jest skuteczną metodą oceniania ucznia, ponieważ sumuje cały nakład pracy ucznia, ocenia jego rozwój, a co za tym idzie, daje prawdziwy obraz predyspozycji ucznia, pozwala postawić diagnozę i plan rozwoju. Z kolei nauczyciel może dbać o rozwój ucznia w istotnym i znaczącym dla niego kierunku.
W tej sytuacji bardzo istotne jest zadanie kolegiów nauczycielskich, instytucji, które kształcą młodych nauczycieli. Kolegia nauczycielskie powinny kształcić nauczycieli, którzy będą otwarci na nowe propozycje, którzy będą chcieli korzystać z nowych rozwiązań i którzy będą gotowi uczyć o tym, co jeszcze tak naprawdę nie powstało. Co niesie ze sobą e-portfolio? Przede wszystkim rzetelną i przekonywującą prezentację siebie i swoich dokonań. Umiejętność dostosowania się do wymagań współczesnego rynku pracy. Niesie ze sobą budowanie swojej przewagi nad innymi poprzez zebranie w jednym miejscu informacji. Sposób tego zebrania świadczy o staranności i rozwija kompetencje miękkie. E-portfolio niesie ze sobą również szansę na łatwiejszą zmianę kwalifikacji i większą elastyczność oraz pozwala na ciągłe kontrolowanie własnego rozwoju.
Ja również przygotowałem kilka przykładów realizacji e-portfolio w internecie. Często osoby tworzą e-portfolio świadomie, nawet o tym nie wiedząc. Tutaj akurat jednak ta świadomość występuje. Strona nazywa się portal eportfolio.pl. Skupia ona modelki, które tutaj właśnie umieszczają swoje zdjęcia oraz znajdują sposób na prezentowanie siebie. MySpace Music dzięki licznym możliwościom zamieszczania dźwięku stał się miejscem, w którym e-portfolio zaczęli tworzyć muzycy, zarówno ci początkujący, jak i ci już troszeczkę znani. Tutaj mamy zwycięzców Eurowizji, czyli zespół Lordi. Poniżej tej strony możemy przeczytać o planie ich najbliższych koncertów, o płycie, którą mają wydać, posłuchać singla, który jeszcze nie wyszedł. Innymi słowy, po prostu całkowity rozwój zespołu możemy śledzić na bieżąco. To jest z kolei strona mojej koleżanki, która postanowiła założyć swój sklep internetowy oraz stronę zajmującą się modą. Automatycznie w tym samym momencie założyła swojego własnego bloga, w którym zaczęła wypisywać swój plan i segregować swoje informacje. Tutaj właśnie czytamy, że tam 22 była chyba sesja z Patrycją, 26 inna debiutancka sesja. Inni użytkownicy mogli komentować jej osiągnięcia. Dzięki temu dzisiaj już mamy i istnieje strona awangardastyle.pl, która skupia miłośników mody. Tutaj pokazałem, że portfolio jest rzeczą, która skupia głównie muzyków i artystów. To nie jest prawda. Chciałem to pokazać na przykładzie tutaj portalu Golden Line, w którym możemy spotkać zwyczajnych ludzi. Specjalnie tutaj w wyszukiwarce znalazłem kogoś nawet z Wrocławia.
Kobietę, która zajmuje się marketingiem i reklamą. Możemy przeczytać o jej osiągnięciach. Jest to sposób na jej prezentację siebie. No ponadto daje już jej jakiś dodatkowy plus w momencie, kiedy będzie starała się o pracę. Można znaleźć na przykład również tutaj naszego trenera i wykładowcę, pana Lechosława, któremu bardzo też dziękujemy za pomoc w przygotowaniu całej tej prezentacji. Dziękujemy bardzo wszystkim.